Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No, moi drodzy, protestantki nasze kochane nie potrafią sobie tutaj poradzić z Eucharystią, z realnością Eucharystii. Popatrzcie sobie na wpisy takich asów jak tam Herciu, Romciu, to już w ogóle to już jest no, poza jakąkolwiek krytyką, prawda? No to nie ma słów, no takich brednie, brednie, Mojżesz dokonywał pogaństwa, no to już są, to jest dno, to już jest dno intelektualne, no, takie hercie, romcie, prawda? No reszta wpisów też za wysoka nie jest, jeżeli chodzi o poziom, ale taki jest protestantyzm, tak? Nie potrafią sobie poradzić z krwią Chrystusa, bo jej nie mają, tak? Natomiast Chrystus zostawił nam całe nieskończone bogactwo właśnie w Eucharystii, w swej ofierze, którą zostawił nam do sprawowania. Ilekroć to czynicie, śmierć Pana głosicie, a więc co się dokonuje podczas Eucharystii? Śmierć Pana, ona się uobecnia. Tak? My uczestniczymy w ofierze Chrystusa, uczestniczymy w Jego urąganiach, jak 13 rozdział listu do Hebrajczyków. Protestantki chlebcia winiaczka i co najwyżej sobie pomyślą o tym, co Chrystus zrobił 2000 lat temu. No nie, Chrystus takiej karykatury kwadratowej nie zostawił. To Lucek, antychryst, stworzył takie antychrystyczne badziewie, jakim jest protestantyzm, i małpuje w protestantyzmie świętość i dostojność Chrystusa i Jego dzieł. Tak? Daje nam Chrystus siebie, swoje ciało, swoją krew w garażowce, chlebcia winiaczka z Lidla za dychę obrócą i myślą, że to jest to, co Chrystus w wieczerniku zrobił, tak? No właśnie. Potem potępiają nas, że chodzimy na Eucharystię, prawda, a oni sami mają chlebcia i winiaczka. A to jest konieczne do tego, żebyście byli zbawieni? Bo żaden protestant mi tutaj na to nie odpowiedział. Eucharystia jest konieczna do zbawienia, bo Chrystus mówi, spożywasz, masz, nie spożywasz, nie masz. A jaki pastorek wam powie, o słuchaj, przyjdziesz na chlebcia, masz życie wieczne, nie przyjdziesz na winiaczka z chlebciem, nie masz życia wiecznego. Wy tak nie głosicie. Dlaczego? Bo wy wszystko to, co robicie, to są puste, nic nieznaczące, prawda, rytuały, prawda, które nic nie dają, bo i tak jesteście zbawieni i tak, nie? Przepijesz winiaczka, dobrze, nie przepijesz drugie, dobrze, bracie, klepłeś formułkę, jesteś zbawiony, nie? I czyli po co to robicie? No tak, No bo co? No właśnie, to są takie, to jest tempota protestancka, nie? Moi drodzy, przejdźmy sobie teraz do innego wątku, bo wiadomo, Eucharystia jest fundamentem i Chrystus nam zostawił tą ofiarę właśnie w Eucharystii. Pani wątpiąca zadała też pytanie, żeby powiedzieć coś na temat wąskiej drogi, bo nie może to być katolicki kościół, bo Kościoła katolickiego wyznawców jest ponad miliard, a Chrystus mówi, niewielu ją znajduje, więc to nie może być Kościół katolicki. No to, a protestantków jest miliard, czyli co? Protestantków jest 900 milionów i oni mają, a nas jest miliard 200, już nie mamy, tak? Czyli do miliarda chyba jeszcze jest wąska droga, już powyżej miliarda nie ma wąskiej drogi, tak? No to trzeba być garażowcem, prawda? Albo, no właśnie, no to jest protestantyzm. Moi drodzy, Eucharystia i wąska droga, one, te dwie rzeczywistości się ściśle ze sobą łączą, bo wąska droga prowadzi nas do Eucharystii i Eucharystia, życie duchem Eucharystii wprowadza nas na wąską drogę. Jaka jest ta wąska droga? No, Chrystus wyznacza, prawda, to w bardzo jasnych słowach. Kto chce iść za mną, niech bierze swój krzyż, niech się zaprze samego siebie i niech mnie naśladuje. Kto chce zachować swoje życie, straci je, kto straci je z mego powodu, ten je zachowa. I tutaj Chrystus wyznacza nam wąską drogę, która polega na braniu naszego krzyża, naśladowaniu Chrystusa, prawda, w Jego wyrzeczeniach. Święty Paweł w 8 rozdziale listu do Rzymian powie, że jeśli wspólnie z Nim cierpimy, to po to, by mieć z Nim udział wspólnie w chwale. Tak? A więc wąska droga prowadzi nas do współcierpienia. Tak? Do pokornego przyjmowania wszystkiego, co nas przyjmuje, do zapierania się siebie na rzecz pełnienia woli Bożej, do jednoczenia się z naszym trudem, właśnie z trudem Chrystusa. I w sposób najwyższy, najpełniejszy, bo realny, możemy tego dokonać podczas Eucharystii, kiedy Chrystus realnie zstępuje na ziemię, jam jest chleb zstępujący z nieba, tak? I w sposób realny wydaje siebie za nas, więc my możemy się zjednoczyć tutaj z Nim, prawda?
Poza tym no, wąska droga to jest właśnie to Chrystus dalej mówi, czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Bycie 24 godziny na dobę w stanie czuwania nie jest rzeczą łatwą. Wymaga wysiłku duchowego, prawda? Modlitwy, wyostrzonego wzroku, aby dostrzegać niebezpieczeństwa, pokusy jakieś, prawda? Unikać grzechu. To wymaga od nas bycia właśnie w stanie czuwania. Czuwajcie, abyście nie ulegli pokusie, czyli mieć oczy otwarte, to wymaga wysiłku. Walka z grzechem. Tak? Prawa ręka ci jest powodem do grzechu, odetnij ją. Tak? A więc chodzi o ten radykalizm w walce z grzechem. Wypełnianie przykazań. I moi drodzy, bo protestantki używają tam, ta pani pisze, że no bo tu nie, katolicyzm nie może iść wąską drogą, bo niewielu go znajduje, a katolików jest ponad miliard. No to jest po prostu tak prostackie, że bardziej prostackim być nie może. Otóż powiedzmy sobie z góry, nie wszyscy katolicy, albo nie wszyscy ci, którzy są katolikami, są na wąskiej drodze. Tak, jest wielu katolików, którzy żyje na mega highwayach, na tych amerykańskich autostradach po 5 pasów w każdą stronę, czyli 10 pasmówkach. Tak, tu w Chicago są takie i nie przejmujcie się, zakorkowane są w trupa, nawet jeżeli mają po tyle pasów. Ale do czego zmierzam? Chodzi o to, że nie wszyscy katolicy rezygnują z siebie, ze swojego życia na rzecz Chrystusa, tak? No właśnie. Życie, ta wąska droga wymaga od nas wypierania się naszego życia, zatraty naszego życia, żeby żyć życiem Chrystusa. Czyli tu trzeba wyprzeć się własnej woli, a własnych zachcianek, własnych marzeń na rzecz pełnienia woli Chrystusa. Trzeba się zaprzeć samego siebie. To jest ta wąska droga. Protestantki nic nie muszą robić, protestantki tylko tam klepną formułkę i już są zbawieni, tak? Wąska droga prowadzi nas do walki zwycięzca. Chrystus mówi, że Królestwo Boże się zdobywa. Protestantki co zdobywają? Nie, nic. Oni klepną formułkę i to, o czym Chrystus mówi, że się zdobywa, tak, gwałtem, protestantki mają przez klepnięcie formułki za frajer w sposób nieutracalny.